Jak Państwa zdaniem będzie wyglądał rynek pracy przez najbliższe 5 lat w związku z organizacją Euro 2012?
Na pewno będzie jeszcze lepiej, jeszcze więcej miejsc pracy, czy tak?
Znaczy na pewno jeden sektor będzie się rozwijał szybciej niż inny, to znaczy inwestycje budowlane, zwłaszcza inwestycje infrastrukturalne. Miejmy nadzieję, że te inwestycje ruszą w końcu i uda nam się w końcu zacząć jeździć po polskich autostradach. Tak?
A kto te autostrady wybuduje, panie dyrektorze? Polacy, czy będziemy Rumuni, Bułgarzy, czy jeszcze może z krajów dalekiego wschodu Azji są rekrutowani?
Ja chciałbym, żeby to... Ja chciałbym przede wszystkim, żeby to były osoby, które potrafią budować te drogi, autostrady i obiekty sportowe, tak żebyśmy mogli bezpiecznie z nich korzystać.
Ale wierzy pan, że to będzie polska kadra?
Wierzę z drugiej strony, zresztą ja zachęcam do tego polskich przedsiębiorców i polskich bezrobotnych, żeby to właśnie byli mieszkańcy naszego kraju, aczkolwiek weszliśmy do Unii Europejskiej i w związku z tym wszyscy zgodziliśmy się w referendum, że przystępujemy do wolnego obszaru, w którym gwarantowany jest swobodny przepływ siły roboczej, w tym również z nowych krajów Unii Europejskiej. Ale wierzę, że wśród tych 2 milionów polskich obywateli, którzy są na dzień dzisiejszy zarejestrowani w powiatowych urzędach pracy, można wygenerować grupę kilkudziesięciu czy nawet kilkuset tysięcy osób, które znajdą zatrudnienie w tych nowych branżach. To, z czego ja się najbardziej cieszę, ponieważ perspektywa finansowa Unii Europejskiej w tej chwili jest od 2007 do 2013 roku, a tak naprawdę do 2015, bo mamy tę zasadę N+2, że można wykorzystywać środki finansowe. To, że euro jest organizowane w 2012, zmusi nas do tego, żeby te pieniądze wykorzystywać właśnie w tym okresie. I bardzo dobrze, bo bałbym się, że moglibyśmy nie zdążyć do 2015, gdyby nie te euro 2012 z wydaniem wszystkich pieniędzy.
A stopa bezrobocia w 2012 roku, panie doktor, jaka będzie? Bo teraz jest 7%, bo pan dyrektor powiedział, że 50% to są osoby, które nie chcą pracować, czyli nie bierzemy ich pod uwagę.
Wierzę, że będzie to poniżej 7%.
Ja myślę, że jeśli stawki będą takie jak te stawki dla drwali, o których pan dyrektor mówił na początku, to bezrobocie na pewno znacząco spadnie.
Pan dyrektor?
Ja mam nadzieję, że aktywność zawodowa wzrośnie Polaków, nie tylko stopa bezrobocia się obniży i za to będę trzymał kciuki.
Państwu serdecznie dziękujemy za udział w debacie telewizyjnej poświęconej rynkowi pracy. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Bezrobocie poniżej 7%, no i zarobki powyżej 8 tysięcy, nie tylko wśród drwali. To piękna wizja przyszłości.
Mam nadzieję, że pomogą w osiągnięciu tej wizji nam także środki z Unii Europejskiej.
Dziękujemy serdecznie za uwagę i udział w naszej telewizyjnej debacie poświęconej rynkowi pracy. Do zobaczenia.
Dziękujemy.